Chodzić od czasu do czasu.
Ważna sprawa to jest. Dzień dobry. Witam Państwa wszystkich. Witam licznie zgromadzone kobiety. Witam mężczyzn, którzy są z nami. Witajcie! A teraz oficjalnie otwieram zgromadzenie. To zgromadzenie jest po to, żeby zaprotestować przeciwko łamaniu praw kobiet. Najpierw sprawy organizacyjne. Przede wszystkim najważniejsza rzecz to słuchamy Straży Porządkowej. Straż Porządkowa jest ubrana w kamizelki, jest oznaczona. Na czas przejścia ulica będzie zamknięta, więc możemy iść całą ulicą.
Przypominam również, że ustawa o zgromadzeniach zakazuje posiadania narzędzi i materiałów niebezpiecznych, w tym rac. Nie używamy tego. Jesteśmy manifestacją, jesteśmy zgromadzeniem pokojowym. Dobrze, jak to będzie wyglądało? Najpierw odczytam kilka słów, potem odczytam apel, a potem ruszymy konduktem żałobnym na Starówkę. Mając na wzór strajk kobiet w Islandii, zebraliśmy się tu, aby zaprotestować przeciw łamaniu naszych praw w Polsce. Obecny Sejm proceduje właśnie nad ustawą całkowicie zakazującą prawa aborcji. Nie zgadzamy się na to!
Brawo! Hańba!
Politycy od lat cynicznie wykorzystują nasze prawa i ciała do swoich gier politycznych oraz do odwracania uwagi od ważnych wydarzeń gospodarczych. Nasza cierpliwość właśnie się skończyła. Jesteśmy wkurzone! Dziś odbył się strajk. Dałyśmy wam ostrzeżenie. Jeśli nas nie posłuchacie, podejmiemy kolejne kroki. Nie zatrzymamy się w walce o nasze prawa. Jeśli ta ustawa przejdzie, ten Sejm nie pojedzie dalej. A teraz odczytam apel. To nie jest tak, że w październikowe popołudnie polskie kobiety nie mają co robić i wychodzą na ulicę. Chciałybyśmy w tym czasie pracować, zarabiać na utrzymanie naszych rodzin, a nie manifestować. Jednak sytuacja polskich kobiet jest zagrożona. Dlatego my, suweren, wychodzimy na ulice polskich miast, by zamanifestować swoje stanowisko w obliczu przygotowanego przez ultraprawicowych polityków zagrożenia dla życia i bezpieczeństwa Polek. Od ostatnich istotnych spraw dotyczących kobiet, naszego macierzyństwa, my, kobiety, dowiadujemy się, że ktoś ponad naszymi głowami próbuje podjąć decyzję bez odwołania się do naszych opinii. Tymczasem w demokratycznym państwie prawa władza może stanowić prawo, którego jest wola społeczeństwa, nawet
Cześć, Robert.
Nie zgadzamy się
Tam są inspektorzy od młodych ludzi, wyraźnie się czują alkoholem. No, na razie nic nie robię, ale głośno komentują i zaczyna się problem. Zaraz podejdę do komendanta.
Próbuje nam zarzucić rządowa propaganda, że nasz głos obliczony jest na posłów
Się nie zatrzymujesz.
Zdecydowanie zaprzeczamy temu. Nasz apel kierujemy do tych, którzy dziś w Polsce sprawują
Przepraszam. Proszę, proszę zrobić tu przejście. Proszę się cofnąć w tą stronę.
do polskiego parlamentu polskiego rządu oraz polskiego liderów partii prawicowych liderów.
Tak? Jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej. Jeszcze bardziej. Jeszcze bardziej.
Apelujemy o Unię,
Nie dbasz nic.
kobiet w sprawach nas dotyczących. Dlaczego
Proszę, proszę przesunąć się dwa kroki do przodu. Dwa kroki do przodu. Proszę zejść z jezdni. Proszę jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Tu musi być przejście dla ludzi, którzy będą chcieli przechodzić powoli. Jeszcze proszę się przesunąć. Proszę się ścieśnić. Kalinko. Kalinko. Proszę, proszę się ścieśnić. Proszę zrobić tutaj przejście dla ludzi. Tu musi być swobodne przejście dla ludzi. Nie ma, proszę panią. Jeszcze, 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 jeszcze. Panowie.
Dzień dobry, to macie już ludzi.
Już, już mamy, już. Panowie, jeszcze proszę, ściśnijcie się. Tu musi być przejście. Proszę bardzo.
Powoli, odwróć się, zobacz.
Proszę, proszę, proszę dwa kroki do przodu. Tu musi być przejście. Proszę dwa kroki do przodu.